Szlachcice!
Zgnajtowała mnie! Szmata jebana!
Siup, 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 siup.
Ty pa, kurwa, co jest? Pana mój model, gościu. Pa, pa, pa.
Ty, co jest kurwa? <laughs> Co jest ty? <laughs> Co to kurwa jest? Moonwalkiem jak popierdala. Baną kurewską kurwa.
Kurwa.
Ja pierdolę! Wypierdalaj kurwa! Wypierdalaj!
Napisz jej tak.
Nie, nie, my ją rozpierdalamy, czekaj, pa.
I
Pa! Hell no! Hell no!
Smoka wziąłem, kurwa!
I myk!
Ja pierdolę.
Się idę, napierdalamy ich zaraz. Tak o, przez łeb.
Proste, że...
Lecę,
O chuj! O chuj!
Napierdalamy chłopaki, nie?
O kurwa!
O, pierdolę. Dzięki. O, Zaku nagrał, no to będzie akurat do, do montażu.
Pa, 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 teraz.
Ja pierdolę, jeszcze jak tam weszło im po ryjach, kurwa.
Papa, wbijasz się i robisz pętę, dawaj. Run, pentakill. Dobrze, R K w dwóch, jest git. Nie ruszałem się, teraz pa tego zawodnika, pa tego zawodnika, pa! Pa jaki, ożeż kurwa!
Kurwa!
Kurwa, zgnajtowała mnie! Szmata jebana!
Ale patrz, patrz, oni to robią, oni to robią, panowie, nadciąga kurwa pomoc.
Lecę,
Leci dwóch dzików z, bo- z dolnej alei, kurwa, pięć, trzynaście, sześć, osiem, kurwa, czekajcie.
Ja pierdolę.
Penta, penta, penta.
Dobra, nie musicie dziękować, nie musicie dziękować.
Nie no, spoko, tam ci dzięki za pomoc.
Dzięki, nie ma za co.
Byłem
Zdechłbym bez ciebie.
Co to kurwa było?
A i drugi bar.
Dzięki nie ma za co! Gruby sam podziękował i dzięki nie ma za co!
No i my.
Kurwa, jaki wjechał Dickens. Jeb, ale...
Ja tu kurwa wizję kolektuję. A o myk, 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 kurwa mać jak to bije!
Cholera! Ale kurwa, <laughs> ale kurwa.
Ażem zajebał flesza kurwa w ścianę.
No ja pierdolę, no nie mogę, kurwa.
Pa kurwa jak leci
Czekaj, to robię takie, jakie dokładnie miałem.
Ale kurwa błysk poleciał, ale...
Eee!
Pisz je.
Miałem... Wait, co ja jeszcze miałem?
Dobra, kurwa.
Jestem. Nawet nie zdążyłem kliknąć E, bo mnie zmiótł z powierzchni ziemi.
Co teraz?
Ej ty, ale T B H, nie wiem, co poszło nie tak. Ale ten typ...
Tom, czym ty kurwa grasz w ogóle? <laughs> Wyjebałeś się, wiesz. <laughs> Dobre to było, dobre, do montażu lecisz wyjebany. Ty jesteś... Ale ty kurwa jesteś... Zerem pierdolonym. Ci kurwa dojadę. No nie pierdol, na mnie rozjebie. Ale gówno. Ale outplay, byku! Uuu! Powinieneś mi loda zrobić za tę akcję, kurwa. Ej, leci do montażu, wypierdolone mam. Siema YouTube.
Ja pierdolę ten pierdolę debil.
<laughs> To też leci do montażu, byku. <laughs>
Ja pierdolę pomocy.
O kurwa.
<laughs> Dobra, ja pierdolę. Czy jakbyście się nie wyjebali, to ja tam biegnę, ale... Okej, nieważne. Przepraszam, panie Faker. Uuu.
Czekaj, czekaj, chodź, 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 chodź.
Kurwa drużyna, bo ja go robię.
Dobra, questa mam, questa mam.
Pomocy.
Be nie, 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 czekajcie, będziemy jak kurwa...
Zasada, zasada, zasada.
Będziemy jak Chińczycy, będziemy jak Chińczycy. Ja, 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 ja.
Abrema, no, no, no.
Au, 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 au.
Uderz demonixa, Jasiek!
Kurwa, to nie było jak Japońcy. Japońcy nie mówią kurwa.
Jasiek, idę tała!
Kurwa. Jare, jare.
Mada, mada! Ole, mada!
Ojej, Tomasz Kun, why?
Kurwa pomocy, bo ja napierda... Nie! Rura stąd kurwa! Myk!
O, gruby san, a. A.
Ej, bo na
A. Ale kozak!
Sora.
Oh, oh my god!
Co jest kurwa?
<laughs> Ja se postoję.
Zaku
Dobra, napierdalam kurwa ja.
Nie! Wy, wypierdalando!
Ej, Jasiek!
<laughs>
Elo kurwa jebana.
O, gruby czan, kurwa, czy tam henpai.
Kurwa,
Ja kogoś snajpię z mojej ery.
Siup.
O.
Dula morda żula, kurwa, raczej.
No nie wiem, może mam kurwa H P z cztery, co?
Kurwa. Chłop się wpierdala w pięciu, mając kurwa trzy sześć. Caitlyn! <laughs> Reported Caitlyn, kurwa! Matkę z...
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Miko kieruje, a ty zmieniasz mnie. <laughs>
Okej. Dobra, no Sorry, Jasiek, nie mogę.
Jest kurwa carry.
Jak mnie kieruje, to nie mogę.
Co to był ja- za flash? Co tam się stało?
I bo on kurwa w pół minuty no, dwadzieścia sekund zawędrował z bota na mida, kurwa. Prawie nam milionera zabił.
Ja pierdolę, jak się obsrałem, ty.
Już se pętlę przyszykuję. Na rano. Pójdę do szkoły, powiem, cosplay wisielca robię. <laughs> Pokczam. A teraz dawaj mi ocenę za kreatywność. Dawaj mi za, cenę za kreatywność, a to... Bo serio się powieszę.
Proszę pani, zagram wisielca, on mówi jasne. Mówi, co to za dwór do kibla po ile?
<laughs> Tak. Bo ci piętnaście sekund, żeby odgadnąć, kurwa, hasło, bo inaczej się duszę.
Dwie złe litery i się wiesza.
Nie wiem, ja to bym odjebał taką akcję, żebym się wpierdolił jakieś do sali, jakiejś pierwszej klasy i... Ej, kurwa, bomba jest podłożona, nie? Mamy piętnaście minut, kurwa. Ale serio wam mówię, nie? Lepiej się uczcie tego tematu. <laughs> Oni by wszyscy z klasy wypierdolili, nauczycielka by dostała errora. O, ale kurwa, story of my life chyba.
Miko gra w...
Ja mam Patrysia lat czternaście, chłopie, dwanaście godzin w pizdę nie pójdzie, kurwa, gram na tym. No, <laughs> no ale muszę zaczynać od nowa, to jest kurwa to samo. O kur... <laughs> I co jest? Jak ja tego gówna nienawidzę, to teraz to mi czachę rozjebało, nie? Weź, policz sobie.
Chłopaki, czekajcie, idę z wami.
Ale tam się coś świeci, to kurwa na easy. Nie
Ja nie wiem, jak to jest.
Ta, pa leżą tam. No jest, kurwa, ja już widzę. Tu ja...
Czekajcie, chłopaki, też chcę zobaczyć.
Dobra, kurwa, lecisz, skakujesz, kurwa, nie wiem co robisz.
Dobra, podejście numer dwa.
Byku, bo ja już tej temy widzę, kurwa, nie? Dobra, kurwa, lecisz. Ale czekaj, bo nie masz się jak cofnąć. <laughs> Ja pierdol.
No mam, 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 wziąłem sobie pułapkę.
Masz, masz? Dobra, to lecisz.
Ja pierdolę.
Szybko przygotuj sobie ją.
Ale kurwa emocje.
Ale one chyba jeszcze niżej zleciały.
Ej, gruby, wiesz co, chodź ze mną.
Nie, no bierz, kurwa, te jakie masz, jest wyjebane.
Zrobimy tego. Chodź. Zrobimy se tego.
Kurwa.
Tam kurwa.
Czekaj, ja ci powiem, czy niżej spadły. Ta, jeszcze niżej są. <laughs> Dobra, lecisz, kurwa, byku.
Ja nie wiem, jak nisko on się respi, to mnie martwi.
<laughs> No to kurwa po klocku. Musisz skoczyć. Skocz teraz. Sko- ale musisz między platformy trafić.
To wchodziliśmy?
No dawaj, kurwa.
No.
No nie wiem, cykam się, kurwa.
Możemy wejść do tej, tej. Pustynnej dziury.
Ja pier...
Ja pie...
Stary, stary, ale czaisz? Złapałem jeden przedmiot.
Cześć, że tej temy tak do Tomka i tak go zostawiły i tam zostały, to już chuj, kurwa.
Jajks. Kurwa, no źle się wkliknąłem.
Ja, ja nawet kurwa nie chcę w tą Wikipedię wpisywać kurwa poprzednich miast, nie? Jak przetłumaczyłem. Nawet kurwa nie chcę wiedzieć, pierdoli mnie to naprawdę. Ni chuja nie będę nic kurwa poprawiał, wyjebane. <laughs> Nie, serio kurwa mam to w chuju, nie? <laughs> Pierdoli mnie to. Ja już kurwa nic nie poprawiam. Jak coś, to i kurwa wszystko z niemieckiej spiszę, kurwa słowo w słowo. <laughs> Kurwa mać! Nie, kończę Szklarską Porębę.
Naćpany strzelec.
No ale jeszcze ten może.
Nie, nie muszę kurwa. Nie mówiła, że muszę.
Na samym końcu.
Wyjebane w to mam kurwa. Wypierdolone mam w to, czaisz? Tu, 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 turu, tu, turu. Tu, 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 turu, tu, turu. Tu, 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 turu, tu, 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 turu, tu, turu.